A kiedy dostałam tę butelkę do ręki, myślałam, że chcę wypić przynajmniej połowę, bo czułam, po prostu chciałam jako alkoholik widzieć na torze na żywo. Więc gdy zobaczyłam tę butelkę, nawet nie wiedziałam, co w niej jest. Po prostu jeden kieliszek, drugi kieliszek, trzeci kieliszek. Chciałam wypić całą butelkę, więc to było moje pierwsze niesamowite doświadczenie. Drugie moje doświadczenie to również wspaniała, że po jakimś tragicznym wydarzeniu w rodzinie byłam w takim stanie. W stanie smutku, żalu, po prostu okropne. Po 2 miesiącach zauważyłam, że coś się zmieniło i że zaczęła mi się tworzyć serotonina i że zaczęłam cieszyć się życiem. A to był dla mnie jak ogromny dar. Trzecie takie wspaniałe doświadczenie mam z moim wnuczkiem, który w przedszkolu się przewrócił i wbił sobie drzazgi w palec. Nie, więc jego córka wyciągnęła te duże drzazgi, ale zostało tam mnóstwo tych małych, drobnych drzazg. Pokazuje mi się tutaj, że mam mało naładowanego iPada, muszę to załatwić, przepraszam. Więc mnóstwo małych drzazg, więc musimy dać każdemu. Pani doktor to zoperowała, zabandażowała, po prostu ogromny opatrunek, rączka ogromna. Powiedziała, no to przez 3 dni nie możesz się rozciągać, a potem można to zdjąć i zobaczysz. Potem oferowała szczepienia, antybiotyki i wszystkie te rzeczy. Jak ziemia, która tam była z nim, tak odrzuciła. I chłopiec wrócił do domu, mama wróciła z pracy i powiedziała, no to chodź. A teraz będziemy leczyć tę rączkę. Nie, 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 pani doktor powiedziała, że za 3 dni nic mnie nie przejmuje, gdy tata nie jest, zaczniemy lecieć, a nie my, aż zaczniemy. Zdjęła mu bandaże, spryskała aseptykiem, posmarowała żelem. I tak Martinek co chwilę biegał do mamy, żeby mu to posmarowała. No i córka do mnie pisze, o Boże, wszystko to przewija się przed jego oczami. Problem był w tym, że za 3 dni mieliśmy lecieć nad morze i z operowaną rączką byłby spory problem.
No więc do rana ręka była niesamowita, więc zdecydowała, że Martinek nie będzie chodził do przedszkola, żeby przypadkiem nie zrobił sobie kolejnej krzywdy. Żebyśmy mogli w sobotę naprawdę już polecieć. Zamknięte dobrze. Pięcioletni Marcin został w domu z tatą. Tata musiał wyprowadzić psa. A Martinek nie widział nic lepszego, niż wziąć komputer i coś z nim robić. Stary, niesprawny komputer upadł mu na nogę i dziura w nowej rzeczy. Więc naprawdę karmiące uderzenie, ale nikt nie był w domu, bo tata musiał właśnie iść wyprowadzić psa, mama była w pracy, a siostra w szkole. Nie, ale dlatego, że chłopiec widział, że dzień wcześniej mu to pomogło, więc wziął ten żel, wziął trochę tego sprayu do obudowy, popsikał to, wysmarował to. A kiedy tata wrócił po chwili, powiedział: tato, komputer spadł mi na nogę, ale mnie to nie boli. Zaoszczędziłem sobie to. No i rzeczywiście w ciągu tych 3 dni polecieliśmy nad morze, noga była zagojona, rączka była zagojona, mógł od razu wskoczyć do wody podczas odpływu, kompletnie bez problemu i bez dodatków. Ale to nie koniec historii, do babci na wakacje, prawda? A na przykład sprawdzałam, co dzieci spakowały do walizek. Tak oczywiście kupa zabawek i jakieś majtki i jakieś koszulki. No ale wśród tego wszystkiego ten pięcioletni chłopczyk miał, więc wiesz, rzućmy okiem. Miał przy sobie tę obrzydliwą rzecz do wszystkiego, jak mówi.